Elżbieta Romanowska o krytyce, która na nią spadła przez Nasz nowy dom. Też mnie kiedyś zwolniono. Elżbieta Romanowska jest już po nagraniach do pierwszych odcinków kolejnej serii programu Nasz nowy dom. Zastąpiła w tej roli wieloletnią prowadząca Katarzynę Dowbor. W rozmowie z WP kobieta mówi o nowym zadaniu. Elżbieta Romanowska zastąpiła Katarzynę Dowbor na miejscu prowadzącej program Nasz nowy dom w połowie maja. Decyzja Edwarda Miszczaka wywołała poruszenie wśród widzów, dla których program nierozerwalnie łączy się z poprzednią prowadzącą. Machina korporacyjna mieli jednak nieubłaganie mimo niechęci fanów. Elżbieta Romanowska w rozmowie z WP Kobieta opowiedziała, jak widzi teraz swoją nową rolę. Nasz nowy dom. Elżbieta Romanowska zastępuje Katarzynę Dowbor. Katarzyna Dowbor w najnowszym wywiadzie dla Wysokich Obcasów mówiła, że kilka tygodni przed zwolnieniem docierały do niej informacje, że nieformalnie szuka się za nią nowej prowadzącej. Rozmawiające z nią koleżanki mówiły, że odmawiały składanym im propozycjom. Elżbieta Romanowska daną jej szansę przyjęła, choć przyznaje, że też biła się z myślami. Nie chcę nikogo zastępować. Na pewno nie jest to tak komfortowa sytuacja, jakbym miała tworzyć program od samego początku. Kropka. Nie chcę wypowiadać się na temat tego, jak do tego doszło. Nie taka moja rola i to nie była moja decyzja. Nie przyszłam przecież do dyrektora Edwarda Miszczaka z pomysłem prowadzenia naszego nowego domu. Byłam równie zaskoczona jak wszyscy, tłumaczy Romanowska. Gdybym czuła, że nie powinnam przyjmować propozycji Miszczaka, przyp. Redaktor. Nie zrobiłabym tego. Wiadomo, że miałam swoje przemyślenia, biłam się z myślami. Nie podjęłam decyzji bez zastanowienia. Propozycję jednak przyjęła, zaś Katarzyna Dowbor pożegnała się ze stanowiskiem. W rozmowie z Wysokimi Obcasami była prowadząca wyznała, że próbowano zwolnienie usprawiedliwić jej pogarszającą się kondycją fizyczną oraz psychiczną.
Elżbieta Romanowska nie szuka powodów zwolnienia Dowbor, ale tłumaczy, że kiedyś była w podobnej sytuacji. Też mnie kiedyś zwolniono i zatrudniono zupełnie inną osobę. Miałam wówczas 30 lat. Czasem coś komuś nie pasuje, czasem potrzeba zmiany, podsumowała. Dodała też, jak radzi sobie z ogromną krytyką, która na nią spadła. Bardzo cenię sobie opinię ludzi, bo dzięki temu mogę się rozwijać, być lepsza. Natomiast to muszą być rzeczowe argumenty i rady, które ja z chęcią przyjmę, ale po obejrzeniu chociaż od 2 do 3 odcinków. Jeśli ktoś ocenia mnie, moją pracę, nie widząc efektów, to jak mam podchodzić do tego poważnie? Mam przejmować się złośliwymi wiadomościami, że nie powinnam przyjmować tej propozycji? Mówi. Nasz nowy dom. Elżbieta Romanowska po pierwszych nagraniach. Od razu po ogłoszeniu zmiany na stanowisku prowadzącej, ruszyły zdjęcia do kolejnego sezonu Naszego Nowego Domu. Elżbieta Romanowska we wcześniejszych wywiadach mówiła, że nie zamierza wchodzić w buty Katarzyny Dowbor i chce do programu wnieść coś od siebie. Starałam się skupić na bohaterach, żeby to oni czuli się komfortowo na planie, nie ja. Ja oczywiście też byłam zestresowana. Zastanawiałam się, jak zostanę przyjęta, czy wszystko się uda, mówi w wywiadzie dla WP Kobieta. Dodała też, jak przyjęła ją ekipa, wcześniej bardzo związana z Katarzyną Dowbor. Była prowadząca wspominała, że razem z ludźmi pracującymi przy naszym nowym domu tworzyli rodzinę i znali się na wylot. Mówiłam do nich, dzieciaki, bo od większości byłam starsza, ja z wami spędzam więcej czasu niż ze swoją rodziną. Bo my jesteśmy non-stop na planie. Wiem, kto ma jakie problemy rodzinne, kto ma zwierzęta, mówiła Dowbor w Wysokich Obcasach. Elżbieta Romanowska nie miała łatwego zadania, ale ekipa stanęła na wysokości zadania. Przyjęli mnie bardzo ciepło. Kredyt zaufania, o którym mówiłyśmy wcześniej, dostałam od nich w 100%. Są dla mnie bardzo wyrozumiali, gdy widzą, że się stresuję, próbują mnie rozweselić, podsumowała. Nowe odcinki programu Nasz Nowy Dom zagoszczą na antenie Polsatu jesienią.